Bardzo fajnie, że taka inicjatywa wyszła od trenera, bo rzadko się to spotyka w ostatnim czasie, a takie niuanse, takie kruczki przepisów gry w piłkę nożną na pewno zawodnikom się przydadzą, no bo mam świadomość, że wielu z zawodników o pewnych kwestiach z przepisów gry nie wie.
Cały czas mamy sytuacje, gdzie te przepisy delikatnie się zmieniają. Jeszcze nawet mogę przypomnieć taką sytuację, gdzie niedawno na treningu miałem moment, gdzie dotknąłem piłkę po odbiciu od nogi i w rękę i ja byłem pewny i mówiłem, że panowie, przecież odbiła się od nogi i od ręki i nie ma karnego, a tutaj przyjechał sędzia i mówi jednak, że taka ręka jest.
Mam nadzieję, że ta godzina spędzona tutaj razem z zawodnikami Warty będzie efektywna dla nich i wykorzystają to w najbliższych meczach.
Kolejne delikatne zmiany, może nie są to duże zmiany, jest dużo informacji, gdzie faktycznie one są przydatne dla nas, dla zawodników, więc myślę, że pożyteczne spotkanie.
Każdy mecz jest na pewno na wagę złota, więc mam nadzieję, że ta wiedza, którą dzisiaj uzyskali, pomoże im lepszej grze, w tym, żeby te przepisy wykorzystać, swoją wiedzę, co pozwoli na zdobywanie punktów.